Cześć kochani, witam bardzo, bardzo serdecznie zodiakalne baranki w Waszym horoskopie na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będzie to horoskop nietypowy, dlatego zabieram się za niego już teraz, żeby zdążyć po prostu ze wszystkimi horoskopami. E, ostatnio był troszkę przestój, trochę było opóźnienia z tymi czytaniami horoskopowymi. W związku z tym teraz zabieram się za to odpowiednio wcześniej, ponieważ będzie to połączenie wizji sennej dla poszczególnych znaków zodiaku, oczywiście z odczytem z kart, czyli tym, co jest standardowo. Moi drodzy, za chwileczkę przystąpimy do tego czytania. Ja jeszcze tylko króciutko napomknę, że jeżeli podoba Wam się to, co robię, podoba Wam się mój kanał, to bardzo proszę o łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zaglądajcie do zakładki społeczność, gdzie istotne informacje zawsze są zamieszczane. Jeżeli ktoś ma takie życzenie, taką potrzebę, zapraszam do korzystania z czytań prywatnych, horoskopowych, takich jeszcze przedurlopowych moich. Miesięczne czytania w cenie dwudziestu złotych, roczne czytania w cenie trzydziestu złotych i dwuletnie czytania w cenie pięćdziesięciu złotych. Te czytania są obecnie w cenie promocyjnej przed moim urlopem, także zapraszam serdecznie. A my przechodzimy do czytanka dla baranów. Przede wszystkim zaczniemy od mojej wizji sennej, którą tutaj miałam w związku z Waszym znakiem zodiaku. To jest taka ciekawa sprawa, ponieważ widzę początkowo taki, takie pole jakby, ale dookoła mgła. Ta mgła powoli, powoli opada, tu nie wiem, czy to mgła, czy taka, taka kurzawa i moim oczom ukazuje się taki jakby obraz po bitwie, czyli gdzieś tam leżą jakieś ciała. Z tego co widzę, są to rycerze, ponieważ mają zbroje, mają jakieś tam przyłbice, dużo, dużo tych osób leży w takiej jednej ciżbie, gdzieniegdzie jeszcze jakiś koń, ta mgła, ta kurzawa powoli, powoli opada. I widzę taką scenę mniej więcej na środku tego pola bitewnego. Leży tak zgięty w pół taki mały rycerz, <laughs> bo jakiś taki mniejszy od pozostałych się wydaje, nie jakiś szczególnie imponujący. Leży z jakimś takim dziwnym grymasem, ma przyłbicę też na twarzy, więc nie cała twarz jest widoczna, tylko fragment jakby tej twarzy i widzę, że on się jeszcze rusza, że on nie został tutaj zabity, inni leżą tak nieruchomo, a on tak po prostu gdzieś tam jeszcze trochę jakby dogorywał, ale się rusza, trochę taki jest po prostu mniejszy od innych i to już jakby tutaj mi dało do myślenia, że być może jakiś taki sprytniejszy, być może ktoś uznał go za dziecko, być może to jest ktoś, kto cudem uszedł z życiem, ponieważ właśnie był mniejszy, gdzieś tam może mniej zauważalny i nad nim zaczynają krążyć takie dwa sępy, takie dwa olbrzymie ptaki. Zaczynają nad nim krążyć i wtedy widzę, że on jakby tak zastyga.
w takiej, w takiej postawie i czeka, co się tutaj będzie działo. Te sępy krążą po prostu nad tymi wszystkimi ciałami, jak nad padliną i nagle jeden z tych sępów po prostu podlatuje do tego małego rycerza, no i zaczyna go atakować, tak po prostu dziobem w ten hełm, w tą przyłbicę i natychmiast odskakuje stamtąd, po prostu uderzył zbyt mocno, wpadł w takie dziwne wibracje, zaczął kołować i odleciał po prostu gdzieś na bok i tam spadł na trawę. Wtedy ten mały rycerz się podnosi, jakby otrzepuje się, szuka swojego konia, za chwileczkę podchodzi do niego jakiś taki rumak. O dziwo ten rumak jest takiego normalnego wzrostu i ten rycerz tak takim energicznym ruchem po prostu wskakuje na tego rumaka, bo zdecydowanie jest on dla niego za duży, trudno byłoby mu się wspiąć na tego konia, więc po prostu tak dynamicznie wskakuje na niego i odjeżdża gdzieś tam w siną dal. I na tym ten sen się kończy. I długo sobie tutaj myślałam, w jaki sposób to zinterpretować, ale zawsze pozwalam, żeby ta interpretacja przyszła do mnie tutaj jakby sama. I widzę tutaj wiele osób spod znaku zodiakalnego barana po jakiejś takiej traumie życiowym, po pobojowisku, po prostu. Jest to obraz jak po bitwie, po pobojowisku, być może o coś zaciekle walczyliście, może jakaś trauma życiowa się rozegrała, jakaś tragedia, jakaś trudna sprawa, ale to jest jakby kres tej walki. I wychodzi na to, że jesteście osobami, które tę walkę przetrwały dzięki jakiejś swojej takiej niecodziennej cesze, czyli jakby wydawało się, że wszyscy inni są więksi od was, wszyscy inni są mocniejsi od was, że wszyscy inni mają coś bardziej imponującego, a wy, jako właśnie ci mali rycerze, jako tacy odznaczający się troszeczkę na tle innych, okazaliście się najbardziej wytrwali, najbardziej mężni, najbardziej po prostu niepokonani. Wychodzicie z tego po prostu z otwartą przyłbicą i tak znaczący jest dla mnie właśnie obraz tych krążących sępów, które gdzieś tam się już zleciały jak do padliny, a tymczasem okazało się, że wy po prostu żyjecie, że macie się świetnie, że macie jeszcze na tyle energii po prostu, żeby wskoczyć na tego konia i gdzieś tam pogalopować dalej, czyli po prostu po tej traumie wstajecie, otrzepujecie się i po prostu ruszacie do dalszego życia. Bez jakichś takich większych rozterek, bez rozwodzenia się nad tym, bez takiego użalania się nad sobą. Tylko po prostu tak jakby wam ktoś nagle dał kolejnego powera, kolejnego takiego kopa i jakbyście chcieli komuś udowodnić, tym ludziom, którzy gdzieś tam są dookoła was, którzy już was po prostu chcieli żywcem gdzieś tam pogrzebać, że nie, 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 hola, hola, ja tu jeszcze żyję i ja tu mam jeszcze wiele do pokazania. To jest tylko jakby moja chwilowa taka Inercja, chwilowe jakieś takie osłabienie, ale ja wstaję i dalej walczę. To nie jest tak, że już jestem pokonany, pokonana, że już jest po prostu po mnie. To była tylko, powiedzmy, tam jedna stoczona bitwa, ale ta wojna trwa dalej i po prostu nie poddaję się. Dalej będę tutaj walczyć. Jakby y, takie zaskoczenie nagle dla wszystkich, którzy myśleli, że to już koniec, że ty mm, dokonujesz takiej reaktywacji, więc rzeczywiście może być w waszym życiu właśnie taka reaktywacja, że coś tam się działo niefajnego i po prostu przyszedł ten czas na mobilizację, jakoś szybko się zbieracie do kupy, szybko po prostu zaczynacie na nowo walczyć. W sierpniu może tak właśnie być, że początkowo będzie takie przytłoczenie, ale gdzieś ta energia taka odśrodkowa przyjdzie i dostaniecie taki impuls do ponownego działania. Zerknijmy sobie w karty, drogie baranki, i zobaczmy, co nam się tutaj pokaże w kartach. Energia przewodnia dla Was na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No pojedynek smoków, rzeczywiście. Wewnętrzny konflikt, moralność, świadomy wybór. Słuchajcie, może tutaj być faktycznie jakiś pojedynek do rozegrania, jeżeli macie oponentów, jeżeli są ludzie, którzy robią Wam pod górkę i wiecie, że no to już trzeba zakończyć, wóz albo przewóz, albo wygram, albo po prostu zostanę pokonanym, to tu jest ten czas w sierpniu na pokazanie swoich racji i swojej takiej wewnętrznej siły. Jeżeli były sytuacje, które Was wewnętrznie osłabiały, ponieważ nie potrafiliście dokonać wyboru i każdy jakby wybór wydawał Wam się tutaj nieodpowiedni, bo często tak jest przy tej karcie, że mamy po prostu dylemat moralny, co wybrać. Jedna i druga rzecz wydaje nam się nie do końca dobrą, ale coś wybrać musimy. Jesteśmy w takim konflikcie, mamy po prostu ogromny, ogromny dylemat. Przez jakiś czas nie potrafimy wybrać, ale w końcu jakby ten nasz wewnętrzny pojedynek wygrywamy, bo to oczywiście nie musi być pojedynek z innymi ludźmi, to może być po prostu taka wewnętrzna wojaczka, która trwała już od jakiegoś czasu i też jest duże tutaj zmęczenie i sierpień przyniesie jakby rozwiązanie tego wewnętrznego konfliktu. Łatwym doświadczeniem to nie będzie, ale przyniesie ulgę w momencie, kiedy już ta decyzja zostanie podjęta i ten konflikt wewnętrzny zostanie wyeliminowany ostatecznie. Co będzie Wam pomagało w sierpniu? Co będzie pomagało zodiakalnym barankom w sierpniu? Co będzie Wam pomagało? Paź buław, odważne pójście do przodu, zmierzenie się tak naprawdę ze swoim strachem, bo tutaj mamy też taką scenę, że po prostu podchodzi ten paź do jaskini, oświetla sobie drogę, tam w tej jaskini czają się jakieś dziwne stwory, ni to stwory, mnóstwo oczu na niego patrzy, ale to jest tak naprawdę przełamanie swojego strachu, coś, co jest tutaj dla Was jakby kwestią kluczową, przełamanie strachu i ruszenie w jakimś konkretnym kierunku. Paź buław to jest spontaniczność, to jest nagły przypływ odwagi, pasji, weny, em, nagła chęć zawalczenia o coś, Tu jest taka energia może chaotyczna, bo może to nie jest do końca zorganizowane, po prostu taka troszeczkę ułańska fantazja, która ponosi, ale to jest w tym momencie Wam potrzebne, żeby Was wybić właśnie z tego konfliktu, w którym moglibyście trwać sobie jeszcze długo. Więc ta energia jest tutaj taka trochę nieokrzesana, ale potrzebna. Dla niektórych to będzie nagłe dowiedzenie się o przyjściu na świat dziecka bądź o ciąży po prostu. Też tak może być, bo paź buław jest oczywiście kartą dziecka. Więc jakby wszystkie te nasze dylematy, które były, odchodzą wtedy w cień, bo pojawia się nowa istotka i trzeba tutaj realia swojego życia jakby zmienić, dostosować do nowej sytuacji. Też nauczyć się brania odpowiedzialności za swoje czyny, za po prostu drugą istotę, za żywego człowieka. I to może też pokazać, że na przykład dla niektórych jakby ten, ten wcześniejszy konflikt staje się w ogóle nieistotny, bo tutaj przychodzą po prostu poważniejsze sprawy do załatwienia. Trzeba coś odłożyć na bok, zapomnieć o tym. Co Wam będzie, drogie baranki, przeszkadzało w sierpniu? Rydwan. Może być coś, co Was będzie odciągało od meritum Waszych spraw, bo może dużo się dziać, mogą się dziać sprawy tak zwane dwubiegunowe, analogiczne, czyli Wy tu jesteście uwikłani w jakąś sytuację, która domaga się rozstrzygnięcia, a jednocześnie gdzieś bardzo dużo się dzieje na jakimś innym froncie. Dla niektórych może być tak, że i dużo się będzie działo w pracy, i dużo się będzie działo na gruncie zawodowym. Trudno będzie to połączyć, czy dwie jakieś różne sprawy będzie trudno połączyć. No, karta Rydwanu to jest oczywiście też konflikt, czyli nie będzie Wam sprzyjało zbyt długie trwanie w tym konflikcie, bo to są jakby dwie racje i cały czas takie kładzenie na szali. Z jednej strony jedna racja, z drugiej strony druga racja, no i co tutaj zrobić, kiedy nie da się tego ze sobą pogodzić, nie da się tego połączyć ze sobą. Coś trzeba wybrać, trzeba się po prostu na coś zdecydować. Może to być właśnie, jeżeli chodzi o sierpień, taki czas, gdzie nie będzie się dało mieć wszystkiego. Po prostu na coś trzeba się będzie zdecydować. Czyli na przykład ktoś może mieć dylemat, czy jadę sobie na wakacje, czy po prostu pilnuję sobie interesu, czy yy, zostawiam wszystko i na razie odpoczywam, czy na przykład zajmuję się sprawami urzędowymi, czy powiedzmy w tym momencie jadę sobie na miesiąc miodowy, czy powiedzmy inwestuję pieniądze w budowę domu. No to są tego typu dylematy, aczkolwiek dla niektórych mogą być sprawy dużo, dużo poważniejsze. W każdym razie to są dwie jakby racje na lewej i na prawej szali wagi i trudno tutaj dokonać wyboru, więc zbytnie takie rozkminianie tego, cały czas zastanawianie się, co wybrać, nie jest dla Was korzystne. To trzeba jakby podjąć tę decyzję spontanicznie i jeżeli już zostanie podjęta, no to za nią po prostu pójść. A może być tak, że okoliczności też wymuszą na Was podjęcie jakiejś decyzji. Mówiłam tam, że ten rycerzyk był taki mniejszy od innych, tutaj też jest ta karta dziecka, więc myślę, że to jest takie znaczące. Tu chodzi o jakiś rodzaj sprytu życiowego, tu chodzi o jakiś rodzaj suspensu, zaskoczenia. Może nawet bym powiedziała, że takie podejście do problemu, jakie mają zazwyczaj dzieci, czyli bez takiego nadmiernego analizowania, nawet bez przewidywania konsekwencji pewnych działań, bo jeżeli będziecie właśnie próbowali przewidzieć konsekwencje, to tak naprawdę no nie ruszycie do przodu, bo, bo wszystko Wam się będzie wydawało złe, wszystko Wam się będzie wydawało nie dość dobre, wszystko Wam się będzie wydawało takie beznadziejne i po prostu nie zrobicie nic. W związku z tym tutaj no, czasami trzeba po prostu pójść w coś w ciemno. Jak się zakończy ta sytuacja sierpniowa dla zodiakalnych baranków? Dwójka mieczy, no takim przyciśnięciem Was, że będzie w końcu potrzeba podjęcia decyzji, bo po prostu nie będzie się dłużej, dłużej dało trwać w tej dwójce mieczy, czyli w niezdecydowaniu. Ktoś może przyjść z zewnątrz i Was po prostu przycisnąć, dać nawet jakieś ultimatum, powiedzieć, że słuchaj, albo teraz się określisz, no albo po prostu ja rezygnuję z tego czy tamtego, bo ja nie mogę na przykład dłużej czekać na Twoją decyzję, tu już musi być jasny, klarowny plan, albo też zauważycie, że po prostu no, okoliczności mogą zdecydować za Was, więc nie bądźcie też tutaj tacy bierni, sami musicie jakby w sierpniu kreować swój los, bo jeżeli zdecydują za Was okoliczności, to być może nie będziecie z tego faktu później zadowoleni, a będziecie mogli mieć pretensje tylko i wyłącznie do siebie, no bo Wy w danym momencie nic nie zrobiliście, nie podjęliście żadnej decyzji. Ta decyzja jakby przyszła mimowolnie i była decyzją odgórną, a tutaj trzeba jakby zadziałać po swojemu, samemu podjąć tę decyzję, jakakolwiek ona by nie była, samemu podjąć jakieś działanie. No i jaka rada dla zodiakalnych baranów, aż sama jestem ciekawa. Królowa Buław, dokładnie, wziąć sprawy w swoje ręce. Wziąć sprawy w swoje ręce, zacząć działać, iść śmiało do przodu, nie przejmować się konwenansami. Królowa Buław to jest taka wyzwolona kobieta, ona konwenansami i niuansami na pewno się przejmować nie będzie. Jeśli czegoś chce, to po prostu po to sięga, to zdobywa. Dla niektórych pań, no nie powiem, że, że tu jest taka sytuacja, że po prostu macie łapać jakiegoś pana na dziecko, absolutnie tego tutaj nikomu nie doradzam, bo wiadomo, że dziecko nie może być taką kartą przetargową, ale powiedziałabym, że dla niektórych pań jest to rada, że jeżeli jakiś chłopina jest w waszym zasięgu, on wam się podoba, jakoś tam po prostu ta sprawa nie rusza się do przodu, on jakiś taki niemrawy, może nieśmiały, nie potrafi też tutaj do Was zagadać w jakiś sposób, to może to być taki sygnał dla Was, że Wy powinnyście, moje drogie, no wyjść tutaj po prostu z inicjatywą. Wy jesteście zodiakalne barany, a to jest królowa buław, czyli energia ognista, czyli reprezentująca między innymi zodiakalnego barana, więc dla mnie sprawa jasna, że w niektórych sytuacjach, tam gdzie w grę wchodzą rozterki miłosne, że ja bym chciała, a on nic nie robi, no to po prostu jest tu pokazane, że to musi być wasza własna inicjatywa i same się zdziwicie, jak wy troszeczkę tej inicjatywy wykażecie, że faktycznie, no może tutaj podziać się <laughs> dosyć szybko i gwałtownie, bo może ktoś jest nieśmiały, może ktoś ma pewne opory, blokady, ale czeka tylko na taki jasny sygnał z Waszej strony. Zresztą o cokolwiek by nie chodziło tutaj, rzeczywiście jest to impuls do działania. Trzeba po prostu się odważyć, trzeba po prostu zaryzykować, zrobić coś być może, co wcześniej nie mieściło się w Waszych kategoriach poznawczych, coś może troszeczkę wbrew sobie, wbrew swoim zasadom, pokonując swoje lęki, swoje ograniczenia, ale koniec końców będziecie z siebie dumni i zadowoleni, że po prostu przełamaliście ten impas. Na pewno sierpień no, musi przynieść tutaj jakieś rozstrzygnięcie, rozwiązanie, bo zbyt długo jakaś sytuacja była taka dwójkowa, niejednoznaczna. I to już jest ten czas, kiedy po prostu trzeba coś z tym zrobić. Jak to się mówi w karcie Rydwanu, no wóz albo przewóz. Innej opcji tutaj już dla Was po prostu yy, na sierpień nie będzie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkie zodiakalne baranki, życzę Wam udanego sierpnia, do zobaczenia, do usłyszenia.